Cokolwiek się dzieje w twoim życiu, dziś, teraz, jakie naokoło są okoliczności i co dzieje się w duszy twojej, to wiedz, że po pierwsze Bóg jest w tym, z tobą, we wszystkim i wszystko obraca ku dobremu, jeśli masz wiarę. A po drugie jest tak, że to, że jesteś dziś w tym miejscu swojego życia i w tym wszystkim, co jest w twoim życiu, to nie jest przypadek. My często myślimy, że jak jest coś źle w naszym życiu lub coś złego się podziało, tak, to my coś źle zrobiliśmy i gdzieś zbłądziliśmy. Nie, nie. Jeśli naprawdę ty żyjesz z Bogiem i żyjesz z wiary, tak, masz relację z Jezusem, to nic nie jest przypadkiem. Żadne okoliczności, żadne zdarzenia, żadne doświadczenia nie są przypadkiem. Nie są przypadkowe. Dlaczego? Dlatego, że Bóg przygotowuje ciebie, byś za pewien okres, paru lat, być może dziesięciu, może, może mniej, bo yy, był, był mocniejszy i silniejszy w wierze. I nieważne jest, bo my myślimy, że jak my się dobrze mamy i zdarzenia są dobre, okoliczności są dobre, to wtedy jest wiara i wtedy płynie dobrze. Nie, to nie tak jest. Nieważne są. Tak naprawdę Bóg nas w dziwne miejsca zaprowadza w naszym życiu. I dziwne, i dziwnie nas doświadcza. I każdego inaczej naciska. Inaczej naciska. Po to Bóg, który jest miłością, to robi, żebyśmy my nie umarli na pustyni. <clears throat> Jak Izrael. <clears throat> Bo to jest duchowo, my teraz idziemy jak przez pustynię. Tak, Izrael. I Bóg błogosławi mi. Bóg mnie kocha. Bóg jest łaskawy, zawsze będzie łaskawy. Nie mogę nic zrobić, żeby przestał być moim ojcem. Nie mogę nic zrobić, zrobić, żebym ja przestał być jego synem. Nie mogę nic zrobić. To jest niemożliwe. To już się stało i ja w tym płynę w ogóle. I Bóg jest ze mną. I Bóg jest z tobą. Ale chodzi o to, że Bóg musi nas, jesteśmy gliną i musi nas uformować. Musi nas ukształtować, nasz charakter, nasze serce, umocnić nas w miłości, w wierze, byśmy, jak mówię, nie wyginęli jak Izrael. Bo wiecie, jak my dziś na przykład narzekamy, tak? No to co będzie, jak zniosą gotówkę? Co będzie, jak przyjdzie ucisk prawdziwy? To wtedy całkowicie odejdziemy. Powiemy, nie, nie, mam tego dość, ja w ogóle nie. Kocham Jezusa, ale już żyję po swojemu. I wtedy wyginiemy na pustyni.
I Bóg tego nie chce. Dlatego Bóg zaprowadza nas dzisiaj w bardzo różne miejsca i bardzo różne rzeczy nas doświadcza. Trudnych dla nas. Po to, by nasza wiara, nasza więź z Nim była coraz głębsza, abyśmy mogli przejść jako duchowi ludzie te wszystkie uciski, oddać Bogu chwałę i wejść do ziemi obiecanej. Byśmy nie pomarli duchowo. Byśmy nie odpadli od Boga i nie pomarli duchowo. Byśmy nie stracili wiary. Bo miłość wielu oziębnie. Wiecie? Żebyśmy się nie zbuntowali przeciwko Bogu. Ona mnie źle, no to dobra. Kocham Boga, okej, ale ja już ja jestem najważniejszy. Kocham Jezusa, ale ja jestem na pierwszym miejscu. Bo mi jest źle, ja jestem na pierwszym miejscu, bo mi miało być dobrze, jak to małe, rozkapryszone dziecko w ogóle. I wiadomo, że na początku jesteśmy takimi maluszkami, ale później Bóg chce dojrzałości cały czas. Wręcz wymaga jej po to, bo wie, że przyjdą przeszkody coraz trudniejsze. Ale jeśli mamy wiarę, to ona na nas pestką. To niczym będą przy chwale w ogóle, jaka się będzie objawiała. I miłość wielu oziębnie. I tutaj chodzi, kochani, o to, że miłość do Jezusa wielu z nas oziębnie. Patrzcie, wielu zwiodą, wielu pójdzie wąską bramą, tą szeroką bramą. Na świecie będzie coraz gorzej. Będzie wycofana mamona, będzie w ogóle, nie wiadomo jak tu w Polsce. I chodzi o to, nie? Nie wiadomo jak ty będziesz też miał w swojej duszy pod kątem prywatnego życia różnych rzeczy. Chodzi o to, czy ty, czy twoja miłość do Jezusa nie oziębnie. Czy ty w końcu powiesz, nie, mam tego dość. Mam tego dość. I takie chwilowe rzeczy, mam tego dość, to się nam zdarzają. Ale chodzi o to, że to są chwilowe rzeczy. A później wracamy. Szybko wracamy. A nie, że mam tego dość i odchodzimy. Odchodzimy w ciało. Bo miłość wielu oziębnie to jest odejść, odejść w ciało. Jest wrogość, czary, egoizm, ja na pierwszym miejscu, Bóg już na drugim, trzecim. Oczywiście później możemy mieć wyznanie, że Bóg jest na pierwszym, ale nasze serce już jest dla nas żyjemy, dla siebie samych. Dlatego mówię, brać swój krzyż to jest podstawa. Jak, jakkolwiek to rozumiesz w Duchu Świętym. To było fajne tłumaczenie, co tam widziałem, że to jest zapomnieć o sobie samym i wszystkie swoje, yy, już tego nie pamiętam, i wszystkie swoje egoistyczne pragnienia w ogóle wykasować. No tam inaczej trochę pisało. Ale chodzi o to, patrz, zapomnieć o sobie. Jeśli ja szukam dzisiaj swojego szczęścia, jeśli ja narzekam, że mi jest źle, to ja, ja szukam swojego. Ja w ogóle, to jak przyjdzie próba, to ja poginę. Ja nie szukam szczęścia na tym świecie. Nie szukam szczęścia dla siebie. I ja zapominam o sobie. Zapomnieć o sobie.
Wziąć swój krzyż, tak? I iść za Jezusem. I nie, nie szukać swoich egoistycznych jakichś celów. To jest stracić życie. Jezus to mówił. Musimy stracić życie i tracić życie codziennie poprzez decyzję na rzecz Boga, na rzecz Jezusa, by przejść później przez pustynię tą duchową, na której będziemy kuszeni i będziemy różnie doświadczani. Musimy tracić życie, żeby przejść przez próby. Musimy nie szukać swojego szczęścia, swojej wygody dla ciałka, bo w końcu przyjdzie moment krytyczny, że się odwrócimy na amen od Boga i pójdziemy, ja mam wywalone, ja już chcę żyć w Egipcie, wracam do ciała, tam przynajmniej była cebula, tam przynajmniej będzie mi dobrze. O, ja z tego miejsca będzie mi dobrze, będę wierzył w Boga, nie? To, to nie będzie żadna wiara. To nie będzie żadna wiara. <clears throat> I wielu zwiodą, jak mówię, wielu pójdzie tą bramą, tak? I czy my to dzisiaj widzimy? Czy my to bierzemy na poważnie? O, powiem tak. Czy może bimbamy se z tego? Czy my bierzemy to na poważnie, że przyjdą trudne czasy? Bo, bo idą, nadchodzą coraz gorsze czasy. I jeśli to dobrze rozumiemy, to się cieszymy, bo większa chwała się objawi. Ale jeśli to dobrze rozumiemy i czy w ogóle widzimy, że to idzie? Czy my żyjemy w duchu codziennie? Czy jednak w ciele szukamy swojego szczęścia? No gdzie właśnie? Co robimy? Czy żyjemy w duchu? Czy szukamy w ciele swoich szczęścia, jakichś swoich marzeń w ogóle w ciele? Nie urodziliśmy się tutaj, byśmy byli szczęśliwi. Wiecie, to znaczy być błogosławiony, szczęśliwy? Ten, który jest blisko Boga. Wiesz, co jest błogosławiony? To nie jest ten, który szuka szczęścia dla ciała, mi jest dobrze i o, teraz to aleluja. Tylko to jest ubogi w duchu, to jest błogosławiony. To jest smutny, błogosławieni smutni, błogosławieni ubodzy. To jest szczęśliwy w Bogu. Duchowo, na sposób duchowy. Bóg chce, żebyśmy byli szczęśliwi, a nie na sposób ciała. Ciało nic nie pomaga. Ciało jest do wrzucenia w ogóle. Precz szatanie się do tego mówi po prostu. I nie wiadomo, że nie zawsze powiemy do tego, ale chodzi na co jesteśmy nastawieni. Żeby duchowo wzrastać. Dzisiaj Bóg dał mi to słowo i powiedział, żeby nie marnować żadnego dnia teraz, bo przyjdą trudne czasy, o których mówi Biblia. Więc nie marnujmy tego czasu, karmmy się słowem, napełniajmy się duchem, wzrastajmy w tożsamości, wzrastajmy w wierze, w miłości, w darach, w powołaniach, umacniajmy to wszystko. Cały czas umacniajmy, wtedy się nigdy nie potkniemy i wtedy tylko jak przyjdzie przeszkoda, to po prostu będzie taka chwała się objawia. Im większa przeszkoda, tym większa chwała. Jak koło zamachowe będziemy cały czas tak, rozumiecie, tak się ruszać w wierze, poruszać w duchu, w duchu i umierać dla siebie samego, rozumiecie? Brać swój krzyż i umierać dla siebie samego, dla swoich pragnień, dla swojej żądzy, dla swojego ego w ogóle, dla którego jesteś już w ogóle martwy, coraz bardziej rozumieć, rozumowo widzieć rzeczy. Iść za Jezusem, rozumiesz? Bo tu na tym świecie to gówno warte jest życie, przeżycie tego życia dla siebie samego jest gówno warte. Jest oszustwem diabła, jest oszustwem diabła i cielesności.
My nie jesteśmy tu, żeby tu było dobrze. My tu jesteśmy, żeby oddać Bogu chwałę. Tylko tu jest mój bieg, żeby Bogu oddać chwałę. I nie będę zważał na nic w ogóle, co mi przynosi jakieś iluzje gównianego szczęścia, bo to są iluzje w ogóle cielesne, diabelskie obietnice. Że tu coś znajdziesz, to będziesz szczęśliwy. Weź przestań. Idź za Bogiem całym sercem. Wtedy odbierzesz nagrodę, rozumiesz? A nie wiadomo, czy tu będziesz szczęśliwy, czy jaki. Będziesz błogosławiony, bo Bóg będzie z tobą. Dlatego, bracie, umacniaj się w wierze, żeby twoja miłość do Jezusa nie oziębła. Umacniaj tą miłość dzisiaj. Masz do tego wszystko, wszystko, całą moc do życia pobożności. Słowo jest w twoim sercu, rozumiesz? Masz wolną wolę i kładź ją. Kładź ją, kładź całe swoje cielsko, kładź i idź szukaj Boga. Idź szukaj Boga, idź szukaj Jezusa. I być Mu coraz bardziej posłuszny, ty i ja. Coraz bardziej posłuszny, rozumiesz? A coraz większa chwała będzie wstępowała, coraz więcej życia będzie szło. Bo te obietnice cielesne to są, to jest gówno w ogóle, które zjesz, poliżesz, o kurde, ale kapa, po którym jest jeszcze większa depresja. To jest iluzja, nadzieja, a tam za nadzieją jest jeszcze większa depresja. Natomiast jak ty będziesz przy Bogu, to czy ty będziesz miał coś, czy nie będziesz miał nic, to i tak będziesz szczęśliwy, bo twoje szczęście będzie Jego woda życia, rozumiesz? Uff, ty się obudzisz i wody życia, rzeki żywe wypłyną w ogóle z twojej klaty, rozumiesz? Wody rzeki żywe, powiesz, kurde, czy mam kasę, czy mam męża, czy mam pracę, czy nie mam nic, czy mnie wczoraj olali, czy jakoś zwyzywałem, czy ja upadłem. Nie jest nic ważne, bo dlaczego? Bo mam wiarę i Jezus jest ze mną. I o to mi chodzi. Bo mam wiarę i Jezus jest ze mną. A wszystko inne to jest poboczne. Mam wiarę. Jezus jest ze mną. Ja niczego już nie potrzebuję, rozumiesz? Bo ja jestem spełniony wodą życia, którą od Jezusa z rana. Wody rzeki żywe, strumienie, strumienie. A Bóg powiedział, nie jest kłamcą, że ci, którzy Go miłują, tak? To ujrzy oko, czego nie widziało, ucho, czego nie słyszało. Że, wiecie, żeby nas diabeł nie zrobił w ciula i nasze własne ciało, <clears throat> że my zjemy gówno, tak? A na nas będzie, będą czekały diamenty. Chwały po prostu do przeżycia. Rozumiecie? Tu na przykład mam piękne, całe spełnienie w Bogu, a tu dam się oszukać i poliżę jakieś gówno na chwilę. I tu będę miał depresję, nie będę miał nagrody w niebie, a tu będę miał chwałę. Tu będzie trud, ale będzie chwała i nagroda w niebie. Więc niech ta miłość nasza nie oziębnie. Będziemy gorący dla Pana. Gorący. Gorący. Wzajemnie się, się nawzajem pobudzać, pobudzać, pobudzać. I jak mówię, Bóg w moim życiu przez ostatni rok robi bardzo dziwne rzeczy. Nigdy bym nie przypuszczał, że takie rzeczy robi. I wiecie, Bóg coś zmienia. My nawet do końca też tego nie musimy rozumieć, ale On Dwie rzeczy. Jak mówiłem, On cię zawsze kocha bezwarunkowo. To jest pierwsza rzecz. Jest twoim ojcem. Druga rzecz to jest, że On cię przygotowuje na te czasy ostateczne. I On cię będzie szlifował, będzie cię okuwał bardzo różnymi doświadczeniami, bardzo różnymi stanami. Różno, różne te rzeczy mogą być. Ale pamiętaj, że jeśli ty masz wiarę i chcesz iść za Bogiem, chcesz tego na sto procent całym sercem iść za Nim, to nic nie dzieje się przez przypadek i każda okoliczność jest na chwałę Bożą. Nie musisz do końca tego rozumieć, ale Bóg przygotowuje, On oczyszcza twoje serce z pychy, z egoizmu, z tego, co jeszcze kochasz. Rozumiesz? Żeby całe Jego serce było dla Niego. I wtedy ty i On po prostu wjedziecie w ogóle, rozumiesz? Wjedziecie w ten świat, rozumiesz? Na chwałę, rozumiesz? Na chwałę Bożą. Na chwałę Bożą. Razem z Kościołem Jezusa. Na chwałę Bożą, rozumiesz? Zdeptacie prawdziwy diabeł, rozumiesz? Demony będą uciekać z piskiem. Zrozum, że prawdziwa chwała to jest Królestwo Boże, to, to jest po prostu cuda znaki, to po prostu tego się nie da opisać. Co Bóg ma przygotowane dla mnie i dla ciebie. Więc nie daj się gdzieś oszukać. Wzmacniaj się, mówię. Może się nieraz tydzień, pół roku, rok nic nie dziać, ale miej wiarę, bo Bóg cię przygotowuje i to widzimy w Biblii. Przygotowywał długo ludzi, nic się nie działo, ale nagle wyszli z ukrycia. Pyk, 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 pyk. I objawiała się chwała. I niech Jezus będzie uwielbiony. Niech Jego miłość się rozlewa w nas, kochani. Pozdrawiam cię.